Siema, ja jestem Michał, a to jest kolejny haul klockowy, czyli seria, w której pokazuję wam moje najnowsze LEGO zakupy, LEGO prezenty i generalnie co tam mi się udało zdobyć związanego z naszymi ulubionymi klockami duńskiego producenta. Na wstępie chcę was przeprosić za mój głos w niektórych fragmentach tego filmu, ale jestem po prostu przeziębiony, wręcz nawet chory można powiedzieć, a dogrywam niektóre fragmenty, żeby nie pozostawić was w ten piękny sobotni dzień bez filmu na moim kanale. Ale tak czy siak, bez zbędnego przedłużania, może zapowiem wam, co zobaczycie w dzisiejszym materiale. Między innymi zobaczycie tutaj paczkę z LEGO Shopu, w której to znajduje się jeden z najdroższych jak do tej pory wydanych zestawów LEGO na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. A mówię jeden z najdroższych, no bo w zasadzie jest najdroższy, ale jest kilka zestawów w tej półce cenowej, które wyszły w tym roku. Mniejsza o tym, w miarę oglądania tego filmu na pewno zobaczcie, jaki to jest zestaw i jestem naprawdę z niego zadowolony, ale tak czy siak przejdźmy już do dalszej części tego materiału. Przed chwilą odebrałem od listonosza takie oto dwie przesyłeczki. Może zaczniemy od tej pierwszej. Wiąże się z nią to dosyć ciekawa, myślę, historia, gdyż jest to reklamacja z Cobi, gdyż jak wiecie, może jeżeli oglądaliście ostatni odcinek z tej serii, to mam dwa zestawy Cobi InPost, gdzie niestety element maski samochodu kuriera był pobrudzony czarną farbą. Napisałem do Cobi, czy mogliby mi podesłać nowy element. Tam konkretnie to wypełniłem form-, formularz reklamacyjny i z tego co widzę, znajduje się tutaj nowa maska, już bez błędnego nadruku oraz jeszcze element, który o dziwo nie był uszkodzony, ale również został tutaj dołączony, więc naprawdę miło z ich strony. Bardzo za to dziękuję. A teraz przejdziemy do drugiej paczuszki. Tą paczkę, ten foliopak chyba najlepiej będzie po prostu rozerwać rękami, a przynajmniej tak mi się wydaje, chociaż tutaj jest naklejona ta taka kangurka na etykietę przewozową. Okej, może mi się to uda rozerwać, a jeżeli nie, to po prostu sięgnę po nożyk i sobie wszystko tutaj ładnie natnę. Okej, teraz już ładnie to puściło i możemy wyjąć zawartość, czyli takie zawiniątko z folii bąbelkowej. Naprawdę widzę, że paczka jest dobrze zapakowana, co oczywiście jest na plus dla sprzedawcy, w szczególności biorąc pod uwagę, że niestety nie skorzystałem z dostawy Allegro Smart, a musiałem zapłacić za nią całe sześć złotych, ale jak na to, że sam zestawik kosztował dwadzieścia złotych, to nawet razem z ceną dostawy, z ceną dostawu, To nawet razem z ceną dostawy wychodziło to naprawdę korzystnie. Zresztą tutaj jest zaznaczone dwadzieścia złotych. Zestawik jest naprawdę fajny, możliwe, że jego recenzja już się pojawiła na kanale, gdyż nie mogę się doczekać, aż go sobie zbuduję, jest naprawdę genialny. Dodatkowo widzę, że dostałem tutaj w gratisie ołóweczki z Marvela, ołówek Gumka Spider-Man cztery sztuki, bardzo miły gest ze strony sprzedającego. Tutaj paragonik. Także przejdźmy do następnych zakupów. Teraz może pokażę Wam kilka moich zakupów, które dokonałem stacjonarnie. Pierwszy z nich to taki oto zestawik Lego City sześć zero jeden dwa zero Starter Pack z odkrywców wulkanów. Zakupiłem ten zestaw w Domu Wiktorii w Krakowie za, uwaga, uwaga, czterdzieści siedem złotych, co jest naprawdę dobrą ceną jak na obecne czasy. Co prawda z zakupem tego zestawu zwlekałem ponad rok, gdyż już wtedy widziałem ten zestaw w tym sklepie i przy każdej wizycie chciałem go zakupić, ale jednak jakoś tak nigdy nie mogłem się zdecydować. Tym razem się zdecydowałem i powiem Wam szczerze, ani trochę nie żałuję. Następne dwa zestawiki, jakie zakupiłem, to był dosyć spontaniczny i niespodziewany zakup. Są to takie dwie kostki, breloczki z pandą oraz jednorożcem, z Lego Dots oczywiście. Zakupiłem je w Biedronce podczas promocji, gdzie przy zakupie dwóch zestawów, no konkretniej to generalnie zabawek, ale tutaj mówimy wiadomo o Lego, więc przy zakupie dwóch zestawów na każdy z nich otrzymywaliśmy siedemdziesiąt procent rabatu i tutaj zapłaciłem dwanaście złotych za obydwie, czyli po sześć złotych od sztuki jednej takiej kostki, jeżeli mogę tak powiedzieć. To by było chyba na tyle na chwilę obecną z moich zakupów stacjonarnych, więc teraz przejdźmy do dalszych Lego zakupów. Mam tutaj takie dwie paczuszki, ta czarna pochodzi z Vinted, a biała z Allegro. Może zacznijmy od tej z Vinted, gdyż tutaj znajduje się tylko jedna figurka, natomiast w paczce z Allegro znajdują się figurki trzy. Są to figurki, to już mogę Wam chyba powiedzieć, bo i tak zaraz się o tym dowiecie, przebrane za klocki. Co prawda ja każdą z tych figurek mam, ale po prostu chciałbym je sobie wyeksponować, a te, które mam, nie chciałbym ich wyciągać, gdyż pochodzą one z serii kolekcjonerskich, które mam kompletne, dlatego nie chciałbym ich ruszać. Natomiast zamówiłem sobie nowe. Tutaj mamy figurkę zielonego klocka, także możemy sobie tutaj tak ładnie z boczku ustawię. Natomiast w tej kopercie z Allegro mamy panią i pana klocka czerwoną i niebieską z serii osiemnastej.
Ok, paczuszka otwarta. A mamy tutaj nawet nie dwie, a trzy saszetki, gdyż czerwonego klocka zamówiłem sobie w dwóch egzemplarzach, przez co będę miał trzy figureczki, tak jak chciałem, do wyeksponowania, zielonego, czerwonego i niebieskiego klocka, a dodatkowo czerwonego klocka jeszcze sobie wykorzystam gdzieś w moim Lego mieście. Tak jak wspominałem, ja te figurki już posiadam, ale nie chciałbym ich ruszać, gdyż są one ładnie wyeksponowane w kompletnych seriach. Natomiast jeszcze muszę dokupić jedną figurkę, która pochodzi z Builda Mini i jest to klocek jeszcze w innym kolorze i ładnie sobie jakoś to wyeksponować. Także przejdźmy do dalszych paczek. Przed Wami znajdują się teraz dwa moje najnowsze zakupy Lego, czyli mamy tutaj kosmiczną drużynę Benka zakupioną w sklepie Klockowo za trzydzieści trzy złote i czterdzieści cztery grosze. Niestety pudełeczko mi się leciutko od dołu zgniotło podczas transportu, ale to i tak nie problem, gdyż raczej ten zestawik sobie otworzę, pomimo tego, iż już dwie sztuki posiadam. Następnie mamy taką oto paczuszkę, która pochodzi z O L X-a, chociaż jej zawartość znalazłem na grupie na Facebooku, a po prostu zakupiłem ją poprzez przesyłkę O L X po dogadaniu się ze sprzedającym. A jest to taki oto polibag. Nie pamiętam, jaki ma numer katalogowy, ale chyba gdzieś tutaj było to podane. Tak jest, jest to trzy trzy zero pięć tutaj w rogu. Wy może tego nie widzicie, gdyż polibag jest naprawdę mały. Jest to taki oto piłkarz w niebieskiej koszulce. Nawet nie wiem dokładnie, jak on się nazywa. Mam już takiego piłkarza w pomarańczowej koszulce, również nowy, nieotwarty. Dlatego zdecydowałem się na zakup tego piłkarza, będą oni do siebie idealnie pasować, a zapłaciłem za niego piętnaście złotych. Także za te dwie rzeczy zapłaciłem prawie że pięćdziesiąt złotych, ale uważam, że jest to naprawdę spoko cena. Przed chwilą odebrałem taką oto paczuszkę, która jak zresztą już widzieliście pochodzi z Allegro. Znajdują się tutaj dwie figurki, za każdą z nich zapłaciłem dwadzieścia złotych, czyli łącznie czterdzieści złotych. Dodatkowo powinien się tutaj znaleźć jeszcze gratis, a wspominam o tym dlatego, gdyż z tym gratisem wiąże się taka troszkę nietypowa historia, a mianowicie około miesiąc temu złożyłem zamówienie na dwadzieścia zestawików, które były wystawione po dwa złote. Były to takie zestawiki z Lego City, za chwilę wam pewnie tutaj się gdzieś pojawią dokładnie jakie, ale sprzedawca do mnie napisał, że się pomylił i mie-, miały one być wystawione drożej i że po prostu do następnego zakupu dorzuci mi gratis, a że to jest właśnie następny zakup, no to takiego gratisu właśnie się spodziewam.
Gratisem jest tutaj, widzę już taki oto kwiatek. Przyjemna konstrukcja, może się gdzieś przyda do mojego Lego miasta. Widzę, że jeszcze jest tutaj jeden gratis, a mianowicie dodatkowa figurka, gdyż jak już wspominałem, zamawiałem dwie figurki, panią Klocek oraz tutaj pana przybranego za tort, jakieś ciastko. A widzę, że dostałem w gratisie jeszcze figurkę farmera, tylko niestety bez świnki, ale to nie jest żaden problem. Naprawdę miło ze strony sprzedającego, że dorzucił mi takie dwa gratisiki. Pomimo tego, iż nie musiał, gdyż formalnie to miał prawo anulować po prostu mi zamówienie. Także naprawdę za to dziękuję. Teraz widzicie zawartość mojej ostatniej paczki z Lego Shopu, którą przepraszam, że nie pokazałem wam jak otwieram, ale była ona po prostu za duża, aby to nagrać. A mamy tutaj przede wszystkim zestaw jeden zero dwa dziewięć siedem, hotel butikowy na piętnastolecie modularów. Naprawdę piękny zestawik. Już jak tylko zobaczyłem jego zdjęcia, to wiedziałem, że raczej go sobie zakupię, a powodem jego zakupu był ten oto gratis, czyli Vintage Taxi. Jest to naprawdę świetny, wspaniały, ładny model. Można było go otrzymać w powyżej dziewięciuset dwudziestu złotych, czyli do hotela butikowego musiałem jeszcze coś dobrać. Dobrałem takiego oto standca z kurczakiem. Dodatkowo jeszcze załapałem się na gratis Rok Tygrysa, także jestem naprawdę zadowolony z tych zakupów. Ta oto paczuszka pochodzi z Vinted, a jej zawartość kosztowała mnie całe osiemnaście złotych, plus jeszcze dodatkowo koszty dostawy, gdyż zdecydowałem się na dostawę paczkomatem, a nie Orlen Paczką, bo Orlen Paczka jest teraz chyba za darmo na Vinted, ale tak jak ja już mówiłem, zdecydowałem się na paczkomat. Widzę, że tutaj sprzedawca kopertę zgiął na pół, co jest w sumie dobrym zabiegiem. Okej. Bo troszkę wam powiem, że troszkę martwiłem o zabezpieczenie tej paczki, gdyż sprzedawca nie miał jeszcze żadnych komentarzy. Obawiałem się, że na przykład źle zabezpieczy paczkę albo coś takiego, ale widzę, że wszystko jest jak najlepiej, bo mamy jeszcze dodatkowe zabezpieczenie w postaci folii bąbelkowej, a jest to polibag z Lego Batman Movie. Jest to Batman w strefie fantomowej, chyba tak się nazywała ta strefa. Tak czy siak zapłaciłem za niego osiemnaście złotych i naprawdę się cieszę, gdyż chciałbym zebrać wszystkie polibagi z Batman Movie.
I jak widzicie, mam już przed sobą kolejną paczkę, która zawiera zestaw Cobi Paczkomat, co przynajmniej część z Was może troszkę zdziwić, zwłaszcza jeżeli oglądaliście skrupulatnie wszystkie odcinki z tej serii, gdyż wspominałem już chyba dwukrotnie, że mam wszystkie właśnie te zestawy Cobi InPost. Jednakże zdecydowałem się na zakup kolejnego, tym razem używanego, gdyż był on w bardzo atrakcyjnej cenie, a mianowicie dwadzieścia pięć złotych, a z dostawą dwadzieścia osiem. Także naprawdę była to wyśmienita wręcz cena, a zestawik ten zakupiłem po to, aby do sortowni, która posiada dwa wjazdy, mieć dwa samochody, co bym to mógł to jakoś ładnie ustawić, a trzydzieści złotych za taki zestaw to naprawdę niedużo, także jestem naprawdę z tego zadowolony. Już tutaj rozcinam te taśmy, gdyż jak widzicie, sprzedawca po prostu owinął pudełko jakąś tutaj taśmą, jakąś folią, czy jeszcze czymś innym. Tak czy siak, za chwilę sobie pewnie sprawdzę kompletność tego zestawu, żeby móc sprzedającemu potwierdzić, że wszystko jest ok, gdyż jest to zakup z O L X-a. Tutaj widzicie jego zawartość i ja go pewnie sobie za chwilkę zbuduję. No i zobaczę, czy wszystko jest ok. Jeżeli coś pewnie nie będzie ok, to pewnie Was o tym tutaj poinformuję. Ale tak czy siak, przejdźmy do następnych zakupów. Oczywiście zestawem, z którego jestem najbardziej zadowolony spośród całych tych zakupów, które wam tutaj pokazałem, jest hotel butikowy. Jednakże z racji, że nie zmieściłby mi się on w kadrze, co zresztą już zauważyliście, że nagrywałem to na takim innym stoliku, aby ładnie wam to w miarę pokazać. Także wracając, no nie zmieściłbym się on tutaj w kadrze, więc po prostu pokażę wam pozostałą zawartość tej oto paczki z Lego Shopu, z której również jestem zadowolony, jednak wiadomo, nie aż tak jak z hotela butikowego. Tak czy siak, dziękuję wam za oglądanie tego materiału, no i cześć!